No tak. W filmie o totalnych podstawach deskorolki zapytałem się was, czy nie chcielibyście poradnik do powerslide'a. I zapytało się o niego aż tyle osób. Także cześć!
Cześć.
Artem z tej strony i w tym filmie pokażę ci, jak zrobić frontside powerslide'a. Także bez zbędnego lecimy z tematem. Akurat do tego triku jedyne, co musisz umieć, to tylko dobrze się poruszać na desce oraz frontside revert, dlatego że jest tutaj bardzo przydatny. Jeśli chodzi o ustawienie nóg, to masz je mieć ustawione standardowo jak do ollie. No dobra, może ta tylna noga ma być ustawiona tak, jak teraz widzisz na ekranie. W każdym bądź razie, jeżeli chcesz wykonać ten trik, to tak jak wspominałem wcześniej, będzie tutaj przydatny frontside revert. Już wyjaśniam. Chodzi tutaj o to, że najważniejsza jest tylna noga w tym powerslide'zie, dlatego że to jest właśnie takie wypychanie nogi w przód i niedokończanie tego reverta. Czyli jedziesz, wypychasz tylną nogę do przodu, pochylasz się trochę do tyłu, ale nie za bardzo, slajdujesz tyle, ile chcesz i wracasz tą tylną nogą z powrotem. Pamiętaj o tym, żeby w ogóle zrobić powerslide'a, to musisz jechać bardzo szybko. I tutaj możesz stwierdzić, że możesz się trochę cykać.
No wracam, bo się trochę cykam.
No tak jak w przypadku innych moich poradników, możesz się nauczyć robić ten trik w miejscu. I najlepiej uczyć się tego na jakiejś śliskiej powierzchni, dlatego że na betonie będzie ci bardzo trudno to zrobić. Czyli stoisz w miejscu, wypychasz tylną nogę do przodu i starasz się tą tylną nogą wrócić. I to wszystko. Jeżeli masz to ogarnięte do takiego stopnia, gdzie robisz to bardzo komfortowo, no to w takim razie przełącz się w tryb full commitment i no to może porozmawiajmy teraz o błędach dotyczących powerslide'a. Tak szczerze powiedziawszy, to jedyne błędy, na jakie się sam napotkałem przy tym triku, to pochylanie się za bardzo do przodu albo do tyłu. No i jeżeli będziesz się pochylać za bardzo do przodu, to deska może ci się zatrzymać, a ty polecisz do przodu, na ryj. A przy dużej prędkości może się to dla ciebie naprawdę źle skończyć. Natomiast jeżeli będziesz się pochylać za bardzo do tyłu, to polecisz na plecy, a deska wystrzeli ci spod nóg. No i to właściwie chyba tyle. Oczywiście jeżeli masz jakiekolwiek pytania odnośnie błędów tego triku albo ogółem, to możesz się nimi podzielić w sekcji komentarzy. Także to wszystko w tym filmie. Jeżeli ci się spodobało, no to oczywiście zostaw łapeczkę w górę, a jeżeli ci się nie spodobało, no to zostaw mi w komentarzu, co ci się w tym filmie nie spodobało. Oczywiście jeżeli jesteś tutaj nowy, no to zostaw subskrypcję. Wszystkie linki do social mediów macie w przypiętym komentarzu albo w opisie tego filmu. Zapraszam również na Twitcha. Także to tyle, trzymajcie się i cześć!